Tak, Tomek, czy chciałbyś powiedzieć ludziom, jak będą to oglądać, co się zmienia w Huncie ostatnio?
E, wszystko i nic.
Okej.
Więc tak, jest nowy event. Jak zwykle. Teraz w sumie jest tak, że event jest bardziej domyślnym stanem Hunta, a Hunt waniliowy jest e, czymś niezwykłym.
Eventem. <laughs>
Dokładnie. No teraz na przykład było tak, że chyba ten Vanilla Hunt był dosłownie przez tydzień.
O.
Coś takiego.
Fajnie.
No i tak, w ramach eventu chyba trochę zrobili rework tego, jak działa audio znowu, ale nie wydaje mi się, żeby to była zmiana na gorsze, więc spoko. Jest zre- zrewidowane to, jak wygląda U I. Wygląda trochę inaczej.
Widzę, widzę.
Wydaje mi się trochę, że lepiej, ale nie jestem pewien.
Jest czystsze jakby.
W tym evencie jest nowa mechanika pod tytułem Karty Tarota. Karty Tarota działają tak, że mają jakieś tam poszczególne funkcje i one się spalają, zajmują te miejsca, które normalnie zajmują jednorazówki. Czyli żeby mieć kartę Tarota, musisz poświęcić miejsce na granat czy coś.
A karty Tarota nie powinny mi powiedzieć, że znajdę w tym roku miłość albo coś takiego?
Ja ci mogę to powiedzieć. Znajdziesz w tym roku miłość albo coś takiego.
Dzięki, Tomek. A zaprosisz mnie do gry?
No przecież jestem w trakcie... Pracuję nad, pracuję nad tym.
Dobrze, Tomek.
Wysłałem ci zaproszenie, Franek. Może, może zaakceptuj.
Nieprawda.
Listen here, you little shit.
No ale naprawdę. Nie...
No mam Gravewalker, zaproszono. Tak jest napisane.
A ja mam Gravedigger, że nawet nie macie w Huncie.
To weź mnie zaproś.
Dobra. No i widzisz. Na trójki?
Tak, tak. No, no przecież nie jesteśmy gejami.
No, mów za siebie.
<laughs> Jaką broń bierzesz?
Rivala. To śmieszne, bo przecież nie mam rywali. Myślisz, że rival dlatego, bo są dwie lufy i jedna jest na ciebie, druga na zioma?
Ale to głupie.
Strasznie, nie? Muszę... Tomek, mamy jutro zadanie bojowe. Musimy kupić alkohol.
Co, na ten wyjazd chcesz kupić, czy co?
No tak, tak, każdy kupuje swój.
I co kupujesz?
Piwo.
Kropka czy przecinek?
<laughs>
<laughs> Czemu chrumknąłeś?
Niechcący. <laughs> Niechcący.
Franek, słuchaj, Ola dostała chusteczki do oczu, krople do oczu. Ja dostałem chusteczki do oczu i inne krople do oczu i maść do oczu.
Steczki do oczu.
Tak, takie z jakimś tam, z jakąś substancją, która działa antybakteryjnie na kosmetyki.
O kurwa, co się stało? O! Jezu. No, mów dalej.
O Jezu. A Kłopot dostał tabletki i dwa rodzaje kropli do oczu.
A może ja nie powinienem do was przychodzić? To, cokolwiek jest w waszej aurze, jest zła.
Każdy, w sensie, no w naszym przypadku no, wiemy, co nam jest, nie?
A co wam jest?
Yy, to się nazywa...
Znużeni.
Jesteśmy znużeni.
Okej, nudzi was życie.
Nie, są takie jakieś pasożyty, które ma prawie każdy człowiek. One się nazywają nóżnice i yy, z nimi jest tak...
Dlaczego wszyscy ludzie je mają?
No nie wiem, tak jakoś wyszło.
Głupi jesteśmy?
No, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że
Kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet pozornie uniwersalne, bywa, że nie znajduje się zrozumienia, które by tak rzec, które pomaga się nam rozwijać. Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ je znalazłem i dziękuję życiu. Dziękuję mu. Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wielu ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz, skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie życia. To właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład buduję maszyny, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, oddam się pracy społecznej i będę od choćby sadzić mm, dosyć marchew.
większość ludzi je ma. Zwykle jest tak, że układ odpornościowy sobie z nimi radzi, ale w sytuacji, kiedy wiesz, kiedy człowiek jest osłabiony i ma jakiś tam stresujący czas w życiu i tak dalej, i odporność spada i w ogóle, żyjesz?
Pasek straciłem. Ale to nic nie szkodzi. Kontynuuj.
W sytuacji, w której człowiek jest osłabiony, no to i układ odpornościowy gorzej działa, siłą rzeczy. I co? No i gówno. I te nóżnice mogą wywołać jakieś tam stany zapalne i tym podobne, nie? No i, i ja, i Ola mamy te stany zapalne i
To niedobrze. Znaczy ja je też mogę mieć?
one się objawiają. Możesz, jeżeli masz kiepską odporność i w ogóle.
A mam?
I gdybyś na przykład, a nie wiem, masz?
No dlatego się pytam.
Gdybyś na przykład położył się spać w naszej pościeli bez wyprania jej wcześniej.
Chciałem tylko zauważyć, jak dawno na kanale generalnie nie było odcinka z Hunta. Tomek, to są pająki.
Tak.
Ja nie chcę, żeby ich było. Ała! Kurwa.
One padają na strzała ze wszystkiego, nie?
Nie pomaga, jeżeli ja padnę pierwszy.
Ty, no to zrób tak, żeby nie też.
Co mówiłeś?
Ciekawe.
Nie mam plecz marków.
Wszystko muszę robić sam.
No.
Dobra, to chodź na boss.
Te?
To chodź na gracz.
Jakiś pomysł? Okej, rozumiem, że to jest twój pomysł.
O kurwa, awto! Wyskoczył przez okno właśnie. Dziękuję.
Naprawdę?
O kurwa, no muszę przestać umierać.
Gdzie, skąd?
Przez okno, w sensie przez szparę. Możesz, jak kucniesz, to mnie postawisz bez problemu. Czemu ja mam automata?
Wziąłeś go sobie, ziom.
Był błąd.
Hm? Sprawdzisz?
Mhm. No, od Northwest. Na górze już są tutaj.
No jesteśmy w, powiedziałbym, w niefortunnej sytuacji.
No, to jest tak zwana pizda.
Chujnia lekka. Tak. Kutas straszny. Słyszałeś żart o psie spawaczu?
Nie.
Tam są. Oni się tam napierdalają wszyscy generalnie, Tomek.
Nie, jeszcze jeden jest tutaj gdzieś.
Mo Pod nami, no i możemy spierdalać, jak go zabijemy.
Ach, kurwa! Ja nie mogę.
Padł.
Nie, no. Pojebie mnie, przepraszam, Franek.
Kurwa, Tomek, co ty tam robisz? Posuń się, Tomek.
No. Czy to jest... <laughs> Co się dzieje? Wow! Dopiero gdy zawoła Bóg na miły Bóg.
Tara, ta, tara. A, e, dzień dobry, czy mnie słychać dobrze?
Tak.
Słychać cię bardzo dobrze.
Słychać mnie dobrze. Chciałem wam od samego początku bardzo podziękować za to, że daliście mi znać, że gracie, żebym mógł do was dołączyć i wspólnie dzielić radość z meczy w Hunt Showdown.
Chuje.
Chuje.
Nie ma sprawy.
Dzięki, jesteś...
Chuje.
Nigdy... <laughs> Wiem, że nigdy na was się nie zawiodę, chłopaki. Dzięki.
Chuje. Nie ma problemu, Jędrzej, też się cieszę.
Po prostu Jędrzej to jest...
Ćwiczysz, jak rozmawiać z ludźmi w
No.
Dobra, nie, nie, nie. Pozostajemy na tym, co powiedziałem. Nie psujmy sobie wieczoru.
Wiem, że moja jest lepsza do trzymania, wiem. Penis.
Czemu?
O, no, moja jest...
Będziecie trzymać penis?
Trzymaj. Trzymaj sobie. Nie, no moja jest zajebista. Jest dobra. Moja jest ergo, ergonomiczną różdżkę mam. Mam większą od ciebie, no. No, mam większą od ciebie. No.
Jest też grubsza.
No przecież mówię.
Ale to jest nie fair porównanie.
Kurwa, to była potężna walka, siedem kontra cztery centymetry.
Franek, czy masz małego penisa?
Mój jest dłuższy o centymetr, ale chudszy w średnicy o dwa.
Też tak absolutnie
Mam taką... <laughs>
Mały, ale kurwi jak duży.
Ja mam taką rurkę jak od komara.
Taką trąbkę. Jak, jak staje, to, jak, jak staje, to ne, jak staje, to nie pęcznieje, tylko się rozwija.
Jak ktoś dmuchnie, to wydaje dźwięk. <laughs> Są jak te, jak te na przyjęciach urodzinowych, że jak ktoś Jędrzejowi dmuchnie w buzie, to się tak rozwinie, zrobi takie
Bo... I na plecach tak lata na końcu. To...
<laughs> Ze stuleją na końcu.
<laughs>
Jak końcówka od balona. Czemu Franek płacze?
Patrzcie, trzy świnki, to trochę jak my.
Tu jesteś ty. Jeszcze Franek chrumknął przed chwilą, więc...
Z oczu włosy. Obrzydliwe. Mają z oczu włosy, to jest niepoważne.
A ty, no, my nie mamy, nam nie wracają włosy z oczu.
Na szczęście.
<laughs> To prawda.
Właśnie to mnie...
<laughs> Na całe szczęście.
Nie wyrastają.
Nie z oczu! Wyrastają nam z powiek, nie z oczu.
Z oczu wyrastają.
Powiek.
Syrowiek.
Nie oglądałeś nigdy swojego odbytu? <laughs> Suwmiarką,
Ja! Ja!
No lustro, no.
suwmiarką nie, wyli, wylicza, nie wyliczałeś nigdy suwmiarką, ile się tam zmieści w średnicy?
Lecę na czuja zawsze. O, żeście teraz koncert, koncertowo, panowie.
Tomek!
Ej, oła, oła.
Dobrze, że tutaj beczki nie było małej.
O nie.
Nie no to weź chociaż tą wskazówkę, jak już tam jesteś.
Już straciłem cały pasek.
Nie no to... no trudno.
Ej, co ja mam? O, Poison Bomb.
Autyzm Jędrzej.
Kurde, Franek to jest jednak dobry chłopak, dobrze podpowie. Szkoda, że za późno, bo wziąłem białego wariata.
Wziąłeś białego wariata?
No.
Co wziąłeś?
<laughs> Jest tak zagubiony. Tam gdzie strzelają?
Ej, a ja zapomniałem, że tu broń jest, a tu jest ten, tutaj będzie ten shotgun? Ja bym chciał Tomasza zobaczyć z tym shotgunem, z taką dużą lufą w rękach.
Gdzie go miałeś?
Był tam, po lewej stronie.
Tylko pszczółkę.
Zajebiście.
Hmm?
No i tak, z Romerasem to tutaj panowie, wiecie.
No ja wiem, to czekasz, aż będą bliżej.
A potem umrę.
Mm.
Mm.
Mm. A, o.
Już jest blisko. Kutas.
Wow, tam nawet jest w środku.
Ale Malaga, widziałeś, Tomek?
Malaga liki-taki i kasztanki.
Z dwóch stron. Z dwóch stron.
Kurwa.
Nie wiem, co zrobić z książkami.
Przeczytacie.
Przeczytacie.
Sialala, la, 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 la. Mydełko fa. Sialala, mydełko fa. Ty ja, ty ja, ty ja. Mydełko fa.
Gdzie się arbuza?
A, K, K, K.
Nie. No to robisz gardłem.
Ja pierdolę.
A czym to się robi? To tak, skąd to ma iść?
Z, z dołu. <clears throat> Serco.
Ja pierdolę.
Aż do mózgu. I weź teraz jeszcze słowa. <laughs> Ciężko, nie?
Cię... Ciężko.
<laughs> O nie, nauczyłam cię tego i teraz będziesz to robił. Nie.
Godzina trzecia trzydzieści, Ola.
Zapomnij.
A!
Zapomnij.
Zapomnij, zapomnij, zapomnij!
Zapomnij. Forget.
Forgero! A nie, czemu mój Harry Potter jest z Włoch? Gorlami! Na plettę. Serowy smak natury.
Na plec. I tak z nożem prosto na chleb z rana.
Wygrzebany z obręczy.
Spod pierścienia.
Franek, a wiesz, że jak jesteś w grze dalej, to nie znaczy, że nie będziesz słyszał, nie?
Niestety. <laughs> Jak poszło?
Szalala, szalala, szalala.
No ty kurwo!
O, no to co w ogóle?
Co tu się dzieje?
Czemu tak się dzieje? Chyba słyszę ludzi?
A gdzie dokładnie?
Jednego tu. Drugiego tu. Ten biega z tą beczką.
Czujesz się koło mnie bezpiecznie?
Nie do końca, nie, ale miło, że pytasz.
Ja tam beczkę z prochem niosę.
Becz, to jest beczka śmiechu. <laughs> O! Kurwa, ja!
Panowie, wymagam po pomocy.
Pomagam.
Danke.
No jak? Słuchajcie, musimy wszyscy naraz to zrobić.
Padł.
O, tak właśnie.
Albo Franek.
<laughs> Leviosa. Stop it, Ron. Ha. Leviosa. A.